Cześć, tutaj Leszek z kanału YouTube Kuba Kuba. Jestem nad Rozwochorskim Sedlem ze Śnieżki, 1390 metrów. Tu żółtym szlakiem idę na stronę czeską, a tam można iść zielonym szlakiem. Tutaj ludzie akurat przychodzą, nie mogę pokazać. Tutaj jest kolejka i tam jest zielony, przepiękny szlak. Jak zejdziecie ze Śnieżki, pójdziecie zielonym, polecam do Jelonka, schronisko i później na co? No i na Przełęcz Kowarską. I idę żółtym szlakiem, proszę bardzo, tam spod Śnieżki, z zejścia ze Śnieżki na Przełęcz Okraj, stroną czeską. No piękny szlak, raczej jest dużo ludzi. No zobaczymy, jak dalej będzie, jakie widoki. Jak się nie przejdziesz, tak nie będziesz widział. I pokazuję ze ścieżki Śnieżkę z żółtego szlaku. Tam po prawej jest kolejka. Szlak tam jest. No i który można tam zejść. A ja idę dalej. Jeszcze piękniejszy widok Śnieżki od czeskiej strony. Proszę bardzo. Niezapomniany. I główny szlak chyba na Śnieżkę. Czeski. Oni chyba wolą wjechać. A tłumów w ogóle nie ma. I bardzo dobrze. A Śnieżka jest tam, pięknie widać. No i tłumów nie ma. A tutaj jest kolejeczka żółtym szlakiem. Bierzesz, podskakujesz, masz kiki i zjeżdżasz albo wjeżdżasz na Śnieżkę. Tak? O, zaraz tutaj dzieciaki z tyłu idą, to się kurczę dziabną. Oj, przepraszam. O matko kochana. Ja się patrzę do tyłu i tutaj nie widzę. Coś wolno ten wagonik jedzie. Chyba się można na niego czepnąć. Tak podejrzewam. Co nie? Proszę. A tutaj ładnie jedzie. Nade mną tu się mija. Mijankę robi, proszę bardzo. No i tak chwaliłem Czechów i tutaj się stało. A, ścieżka! O matko kochana, jak po tym się źle idzie. Ale w dół. I Różowa Góra 1330. Tutaj wagoniki. Jest stacja przeładunkowa. Proste 1339 metrów. O, Jakby ktoś nie wiedział i się pytał, a ja dalej w dół. Zobaczymy, gdzie dojdę, co? <laughs> I tutaj jest buda Ruzohorki. Chodzi mi po okularach jakaś. Kurczę. Ta mucha. O, i tu farmy są. Proszę, chyba serki. Deńska buda, Dejtińska buda. To są chyba buda Ruzohorki. Nie wiem, co to jest, ale to są chyba te, jak one się nazywa, 1250 metrów, żółty szlak. To są chyba te, jak one się, schroniska czy co. No tak mi się wydaje, no. Pełno ludzi. O, 1260 metrów. No to to. No i co ja mam? Same budy. No nie wiem, co to jest. I jak zwykle asfalcik po czeskiej stronie. O proszę, w dół, a u nas kostka. No właśnie tym się różnimy. Oni jak zwykle do schroniska muszą iść elegancko po asfalcie. I nad pod trasowymi budami 1150 metrów. Mała upa Śnieżka. Tutaj są wszystkie drogowskazy. Tak to wygląda. Oczywiście wszystko jest w asfalcie. Proszę bardzo. No tak. Czesi, no co ja tu wam powiem, no Czesi, no Czesi. Wygoda na dużym W. I małpi gaj dla dzieci. Superancki. Takie coś dla dzieci. Proszę, Czesi zrobili, a my nie potrafimy, co? Nic wielkiego nie trzeba zrobić, tylko troszkę pomysłu. I protasowe budy 1060 metrów, sargasowe budy. O, jest po polsku. Co tu pisze? Kolonie łąkowe. Takie koleje rosy budy, w których ostatnio Richard Sagasser był w 1923 roku w chałupie numer 113, Sargasserowie. Przez cały rok. Ja może przeczytam i wam powiem, ale tu jest o chyba 100 metrów chyba jest mieszkanie. No i to tak wygląda, proszę, jak tutaj na tym obrazku. Wyciąg, łąka tam dla dzieci. Pięknie, co? Cześć. I tutaj jest historia drwali, po prostu jednego z drwali, który tak tutaj pracował. Był na wojnie, zwoził drewno, dopiero nie miał żadnego obywatelstwa, ciężką pracą.
Dopiero w 1968 roku kolejka mu ułatwiła linowa pracę, nie tracił nowego humoru, zmarł w wieku 53 lat. To takie sargasowe budy to pisze tutaj. I takie ścieżki tutaj są, chyba darmowe nawet, nie wiem, proszę. Idę dalej do spalonego młynu. I tutaj zielony szlak rozwidla się, spalony młyn, 2,5 km. Jestem pod portasowymi budami, 1035 metrów. Pięknie tam było. Dla dzieci to atraka, rzeczywiście musicie tu przyjechać. To się umywa, co ja widziałem w Zieleńcu. Ach, szkoda, musimy się czegoś jeszcze od Czechów nauczyć. Jestem przy Dolinie Lwi Dół, 7 km ze szczytu ścieżki do spalonego młyna. Najmniej osiedlony zakątek Karkonoszy. I po 45 zniknęły samotnie stojące chałupy. I drwale wycięli wszystko tutaj i spławili potokami. No teraz to już troszkę zarosło, zobaczcie. Tam widać tam te lasy, o tam widać troszkę, ale nie za bardzo, co nie? Bo po polsku było i fajna taka dolina tam. Słychać szum wody, czyli do spławienia potokami tam spławili. Jestem niżej Simonowe Chałupy, aż do lat 80. XX wieku nie wiodła tutaj żadna droga dla pojazdów. Nie elektryczności nie doprowadzono do dnia dzisiejszego. Proszę, wszystko zachowane w naturalnym stanie. Nie chcieli po prostu zniszczyć natury. Tak tutaj wygląda. O, tamte chałupki takie, proszę bardzo. Cześć. I tyle. I to są te chaty, o których opowiadałem. O, proszę bardzo, zobaczcie sobie. A tam daleko Śnieżka, stamtąd żeśmy zaczęli nasz spacer. I idziemy dalej, proszę. Nie ma elektryczności. Nie ma. Nie było tu żadnej drogi, też nie było. I to Czesi zostawili sobie do dzisiaj. I tak tym sposobem doszedłem do jakiegoś, jak to się nazywa, spalony młyn. Nie wiem, zaraz zobaczę. Proszę bardzo. Parking, tam zielony szlak.
Zaraz, raz. 22 tony, przejdę na drugą stronę. Podejdę tam bliżej, to będę wiedział, tu są wolne pokoje. Pokoje, ja już po czesku tak zaczynam zaciągać. Rezerwę, coś tam, coś tam. O. I idę zobaczyć, gdzie ja mam iść. Tutaj nie wiem, o co się Dawidek jakiś. Ktoś tu umarł, 76, 67, chyba 10 lat miał, dlatego jest taka. Ta tutaj jest parking DJ, to jest nawet polska rejestracja, ale jedna DJ. Reszta nie. Tu jest hotel Spalony Młyn, ale nie, parking też płatny. Zaczekajcie, przejdę na drugą stronę, nic nie widzę. 740 metrów, także nie zszedłem. I teraz trzeba iść. Wiem, którym szlakiem. Szlakiem powiem wam szczerze, że trzeba iść szlakiem. No czekajcie, bo miałem tutaj, ja zapomniałem, gdzie to jest. I tutaj mała upa, 2,5 kilometra niebieskim akurat. No to jest tam pensjon u młyna, to tym właśnie. A wszystko płatne te parkingi, także tutaj nie ma tak lekko. Podszedłem tutaj pod tablicę, tu jest trasa spacerowa Mała Upa, najwyższą czeską górą śnieżną, spalony młyn tutaj jest, był Sesak. No, proszę bardzo. Józef II miał kwaterę, później młyn spłonął, proszę bardzo. I jesteśmy tutaj. Centrum młyn. Bardzo dużo tu jest różnych atrakcji turystycznych. Po polsku też jest napisane. O, tutaj mamy Leseni u Kostela, proszę. Czarna woda, gdzie jestem. Tu pod Śnieżką. Kraina pod Śnieżką. A gdzie tutaj jestem, to ja już nie wiem. No, Polsko, tam granica. Wszystko poobjaśniane, pięknie, ładne. Upa w kostce. Aha. Fajnie, co nie?
No i dalej idąc szlakiem podziwiamy architekturę. Piękna hacjenta. I dalej. O, nawet nowoczesny budynek, ale taki wkomponowany. No i idę dalej. Coś, ta droga niezbyt, no jak na czesko. Warunki chyba asfalt dopiero podłożą, bo jest wykarczowany. No pięknie jest. A trawa im tak rośnie jak, nie wiem, jak jakaś siana. Normalnie. I można podwózka. Tutaj jest jakaś pomnik, restauracja Rusałka, jakieś hotele, jakiś pomnik. Nie wiem. Pięknie. Naprawdę. Witamy Was. Horski, restauracje. Ach, jest tego tutaj pełno, a tak jakoś to wygląda ślicznie. Nie wiem dlaczego. Mała Upa, chata Jonas, numer 46. O, coś tam leci. Piękna chatka. Puchatka. Idziemy dalej. Mała Upa. I Sasanka. Pięknie, 848 metrów. Proszę. Bardzo oryginalny pomysł czeski. Tu jest jeszcze wyciąg jakiś. Naprawdę ślicznie tutaj wygląda. Ślicznie. I tyle wam powiem. Przyjedźcie, zobaczycie. Mała Upa. Hipermonik. Jakiś hotel. Bardzo ładny. Tutaj tak jakieś to jest wkomponowane. Tak to wygląda, jakby miało być. Naturalne. U nas to jest tak jakoś to nachalne, nie wiem. Tutaj byście to poczuli, to tu się to czuje po prostu. Nie wiem, no to jest takie odczucie mam. No.